Partnerem relacji jest Komunalne Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej.
W drugiej połowie miałeś opaskę kapitana, z tego co pamiętam, na ręce, o ile dobrze widziałem. No i jak na kapitana przystało, do końca ten pazur był. No i trzeba powiedzieć, że poprowadziłeś drużynę swoją do zwycięstwa i odwróciliście losy.
<laughs> No, opaska zobowiązuje w jakiś sposób, także plamy myślę nie dałem i gdzieś nie zhańbiłem tej opaski, którą Rafał mi podarował.
Można też powiedzieć, że gdyby nie to, że te nominacje na nagrodę Puszkasza zostały już rozdane, no to dzisiaj tak mógłbyś troszeczkę zgłosić swoją kandydaturę piękniejszego gola. No na pewno takim mianem Eurogola <laughs> można to nazwać, szczególnie tą drugą bramkę.
No, cieszę się bardzo, że ta bramka taka dosyć efektowna, szczególnie, że to nie był jakiś przypadek, tylko zamierzone. No i na pewno to daje gdzieś pewności siebie i cieszy gdzieś człowieka w duchu, że po prostu tak się udało.
No i przy tej pierwszej bramce to już było dużo więcej szczęścia, bo bramkarz cię zdecydowanie wyczuł, ale ta piłka gdzieś tam jeszcze zdążyła chyba pod jego bokiem, w zasadzie gdzieś tam od ręki się przetoczyć w drugi słupek.
No fakt, no rzut karny trochę przypadkowy, ale tak jestem zły na siebie, bo miałem strzelać drugi róg i tak jak się mówi, nie, żeby nie zmieniać, tylko po prostu tam lewy mój róg jest mocniejszy przy strzelaniu karnych i nie wiem, gdzieś tak w ostatniej chwili podjąłem decyzję. No ale ważne, że bramka wpadła, bo...
Powiedz, ta pierwsza połowa tak troszeczkę ogólnie z przebiegu spotkania to za dużo tych sytuacji nie było, bo oprócz tego, co tobie się udało strzelić, w zasadzie można powiedzieć, że jeszcze ta jedna sytuacja Kacpra Piechniaka, który gdzieś tam jeszcze bramkarz instynktownie gdzieś tą piłkę zbił na słupek, to jest efekt tego, że gdzieś tam troszeczkę wam tego prądu jednak brakuje po tych kilku dniach mocnych przygotowań, czy po prostu to gdzieś kwestia tego, że kilku nowych zawodników zostało wprowadzonych i trzeba gdzieś to kombinować i nadrabiać i nie do końca to zrozumienie jeszcze funkcjonuje.
Znaczy ja myślę, że po prostu jest też to efekt tych treningów ciężkich, bo naprawdę ten pierwszy tydzień i teraz te parę dni na obozie bardzo ciężko trenowaliśmy. Często po 3 razy dziennie i to nie było jakieś tam lekkie bieganie, tylko dosyć intensywne i każdy gdzieś tam te kilometry w nogach ma. No i wiadomo, że to gdzieś się później odbija na grze, nie ma takiego czucia piłki i takiej świeżości, ale to na to jeszcze przyjdzie czas.
Mhm.
Tutaj jest po prostu sparingi, to jest czas na to, żeby realizować jakieś tam swoje założenia taktyczne i to wykonywać, a myślę, że taka świeżość i czucie piłki to przyjdzie na ligę.
Powiedz, jeszcze swoją pierwszą bramkę na tym najwyższym poziomie strzeliłeś chyba bodajże jeszcze w Polonii Bytom. Teraz niedawno się odblokowałeś na Lechii, dzisiaj w sparingu dwie bramki. No coś tu się chyba poprawia, zaczyna ten celowniczek się bardziej uregulował, ciebie chyba bardziej do przodu już ciągnie. Już nie tylko nogi przeciwników cię interesują, ale też zdobywanie bramek.
No mówię, no to są takie fajne momenty, kiedy człowiek strzela bramkę, bo to naprawdę gdzieś tam pomaga i no ja myślę, że to gdzieś tam po prostu doda takiej pewności i tych bramek w moim wykonaniu będzie więcej.
Partnerem relacji jest Komunalne Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej.